Dzień dobry, witam wszystkich na targu gołębi w Radomiu przy ulicy Lubelskiej sześćdziesiąt pięć. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Panie Janko, takie jaśniaczki, taka biała ogonka to po ile?
Po dwie i pół dyszki.
Po dwie pół dyszki, ale ceny u pana Janka podlegają negocjacji. Perłowy samczyk taki, cztery dyszki.
Cztery dyszki.
A ten białogonek też fajny, dwie pół dyszki, tak?
Dwie i pół dyszki.
Dobra, zobacz. Takie pasiaczki widzę, taka parka pasiaczek tutaj, taka samiczka ile?
To, to tam to piżaczek jest.
Piżaczek, ten ja wiem, ale tutaj ta samiczka.
To to parka jest, po dwie dychy.
Parka po dwie dyszki za sztukę, czy cztery dychy parka, ten krymeczek.
Dwie dyszki też.
Dwie dyszki, a tu mamy właśnie ciemnego, taki to jest naklepiony, tamten, ten, ten.
Paściuszek. A, tamten murzyn.
No.
Też dwie dyszki.
Dwie dyszki, bo dlatego to jest groszek, groszek, dlatego dwie dyszki. A te piżaczki to pójdę pasiaczek i ten buda po dyszku i ten dyszkę.
Po dyszku. Też po dyszkę.
I krymeczkę mamy, samczyk też dyszkę.
Samczyk. No.
Zapraszamy do Radomia po takie gołębie. Ty byś panczyki do parka ile?
Pięć dych.
pięćdziesiąt złotych, ale ceny podlegają po negocjacji, nie? <laughs> Ja gdzie chętny. A te jasne tutaj te skodówki tutaj, te, to parka jest?
Parka.
I taka parka ile?
sto złotych.
sto złotych parka.
Tak.
A ten Budapeszcie taki bystrawy piżaczek.
A te, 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 te po piątce takie.
Po piątce taki jaśniaczek to dyszka, bo też, też składowy. Zapraszamy. Dzisiaj bardzo mały targ, ale troszeczkę hodowców przybyło. Proszę bardzo. Kostek, te żółte tutaj, te hamburgi, to ile parka?
Proszę?
Te żółte hamburgi parka.
Koroniate są para parzysta, a gładki samiec jest.
Para parzysta. Gładki samczyk i taki samczyk ten gładki ile?
siedemdziesiąt złotych.
A te koroniate?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia, ale cenu kostka podlegają negocjacji. Te waśwanczyki, ten, a ten to jest yy, kosmaty, to ile? Ze skarpetkami.
siedemdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt złotych. A wiedeński?
Wiedeńskie pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. A to tak mi o koroniate masłowy, to ile? Taka para tych koroniatek jest, nie?
Obie samice.
Co nie, samiczkę.
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt złotych sztuka.
osiemdziesiąt złotych sztuka. Ten ciemny też fajny, taka samiczka chyba, nie?
Tak.
Ta samiczka ile?
Cztery dychy.
A żałobnik widzowie, taka wilotka koroniata.
siedemdziesiąt złotych samica.
Czyli siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych przeciętnie, chociaż ta gładka to chyba taniej, nie ta wilotka, nie?
Pasiaczka?
No.
Pasiaczka pięć dych.
pięć dych, no ja się mówię, no. Perłowy w białym ogonie.
To jest samica.
Samiczka, sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych.
Zapraszam tu do kostka, jakby coś telefon udostępnię.
Samiec, cztery dychy.
Czaposzyk samczyk, cztery dyszki, a te tiplerki pięć dych za para, ale ładne, ładne mają barwę, ładny kolor.
Kiplery, pięć dych cała para.
A ten Budapeszt to jest węgierski tamten, ale wyższak.
Takie tam trzydzieści złotych tam, ja wiem.
Taki Budapeszt, trzydzieści złotych. A ten koroniaty winerek
trzydzieści to tak samo.
trzydzieści, bocianek, to jest taki, to jest te trzy dyszki.
Bocian też, nie w takich granicach.
I tu mam ładne żółte, widzę te.
Budapeszcie, ile? osiemdziesiąt złotych, winerki białsze.
osiemdziesiąt złotych. Tak samo psa para osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt złotych, proszę zobaczyć, bielutkie tylko końca, takich winerków rzadko się spotyka. Zapraszam tu do Kostka, aby coś komuś pasowało, damy telefon. Kolega Sławek ma co ten? Samczyk chyba, nie?
Samczyk byczek.
Bardzo ładny byczek, samczyk. Sławek taki samczyk. Ciężko samiczkę dokupić, proszę bardzo.
Pięć dyszek.
Pięć dyszek kosztuje, ale proszę zobaczyć, jak wygląda. Bieluteńki, zdrowieteńki, naprawdę, pięć dyszek. Do kolegi Sławka, abyś komuś potrzebował coś takiego y, perłowego, masło, masłowego, pięćdziesiąt złotych. Ja telefon do Sławka mam jakby coś, proszę bardzo. Piórka ładnie, pokaż tam z drugiej strony. Szyjka biała, naprawdę gołąb zdrowieteńki. Niżej, niżej, bo to żeby nie nagra pana. O, proszę bardzo. Próba nie ma. To są jakie te, te, te papuszki?
Co?
Jakie te papuszki to są? Fa faliste.
Faliste.
Takie papuszki po ile?
trzydzieści złotych.
Po trzydzieści złotych za sztuczkę. Proszę bardzo, dzisiaj w Radomiu przy takim małym targu. Kolega przywiózł papuszki faliste. A jak masz kolego na imię? Pana...
Heniek.
Do pana Henka jakby coś. Takie króliki po ile za tutaj za sztuczkę, ten większy?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych i tutaj? Też po dwadzieścia złotych za sztuczkę. Zakupione te, bo z boku? Zakupione chyba. Proszę po dwadzieścia złotych mam czwartki takie białogonki, proszę bardzo, bardzo niska cena. Jeden na ciemnym mogę fartuszko jest tutaj, co prawda, ale bardzo bystrzaczki. Po dwie dyszki, tylko że wszystkie po dwie dyszki hurtem. Nie ma przebierania, wybierania już przy takiej, przy takiej cenie niskiej. Ten tygryska potrzebuję nagrać. Ten tygrysek to jest z panie Eugeniuszu z zeszłego roku, co to jest?
To jest samczyk.
Samczyk, samczyk. Do pana Eugeniusza jakby coś, a jak y, kolega by potrzebował, niech to obejrzy dobrze, to telefon udostępni od pana Eugeniusza. To jest roczny, widzę, ładny, ładny samczyk. Roczny. Jeszcze z tej strony.
Może ja podtrzymam.
Nie, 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 wie pan co, nie, nie, wie pan co, bo kolano, cze, o ty, kolano mam, mówię ci, do operacji i... O,
O, teraz ładnie.
o, ładny gołąb trzydzieści złotych.
Piękny gołąb.
Koszt. Takie pocztowe tu są, ale nie wiem po jakie ceny poszedł właściciel. Proszę bardzo, kolega Dawid, pasiaczek taki jest, a te pocztowe to po ile?
Po dyszku.
Po dyszku jakby co, zapraszam do mnie. A serek, tutaj fajny samczyk chyba. A ten serek, kolego, ile?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki, pasiaczek. A ten to jest taki ten trzepalek, trzepalek chyba, nie? Panie Janku, można tutaj tak niżej, taki to pasiate ile kosztuje ten wylocik?
Cztery dyszki.
Cztery dyszki. Ale ceny podlegają negocjacji u ciebie, no.
Tak, tak, jak najbardziej można się targować.
Przyjacielu, co to jest?
Samiczka będzie.
I, i, i tutaj tył, tył, panie Janku, jeszcze o taka.
Gdzie to wejść? Kurwa.
O. Cztery dyszki tylko samiczka, cena podlega negocjacji przy czwartku.
Też nie ma właściciela, jest mulemansik, wylocik. Ciemny taki groszek. Para chyba tych ciemnych. Ale nie ma właściciela. A te pa, pasiaczka taka, taka, to, to, to tableteczka ile? dwadzieścia złotych. Jest różnica między tamtą a tą. Nyweczek fajny. Nyweczek ile? Dwie dyszki i wyszwanczyk. Tu mamy, co to wyszwanczyk jest? dwadzieścia złotych. No dzisiaj mały targ. Ale, ale jest. Pana to sam? Może? Nie. Tu mam tygryska, nie wiem co ten tygrysek jest. Ale nie ma właściciela. A takie króliczki po ile za sztuczkę?
Trzy dyszki.
Po trzy dyszki. Zimę w Radomiu tutaj mamy po dyszku, tak samo z obrączkami, ale ceny podlegają. Tu są pasiaczki takie po cztery dyszki, po cztery, trzy dyszki, dwie dyszki, żałobniczek tak samo dwie dyszki. Tu też jest fajny pasiaczek na białym ogonie koroniaty. Tu jest y, ciemny, łapciaty. I od dwie dyszki są, hamburek też jest bardzo ładny. Proszę bardzo, wiedeński, tylko, tylko kupiec, bo dzisiaj mały czwartek, tylko w Radomiu przy hurcie kolega powiedział, po dyszku można, jeżeli wszystkie cztery sztuki i tu mają młodziaczki takie po dziesięć pięć złotych.
A, podyszam.
Yy, ale mówię, no w Radomiu jest, można kupować też hurtowo i wtedy się kupuje za pięćdziesiąt procent ceny.
A, no bo normalnie jak bierze wszystko to
Przychodzi, wszystko bierze, nawet mówię, tu jest wiedeński ładny, czarny, można kupić te gołąbki wszystko po dziesięć złotych. Jakby ktoś chciał, przyjechał, mówię, ceny, proszę zawsze pytać ceny hurtowe, ceny w hurcie. No cena w hurcie jest inna, całkowicie pięćdziesiąt procent niższa.
tak, indywidualnie.
Takie tygryski parka to ile?
W tamtą sobotę pan, pan robił zdjęcia, chciał trzydzieści za tamtego.
Stówkę.
Nie?
Ile, <clears throat> ile para tych, tych?
Stówkę.
Stówkę, tak?
Stówkę.
Yy, masz te dwanaście teraz wydaje.
Te, nie, chodzi mi... <clears throat> Wie pan co? Ale to jest para p, p, parzystych?
Nie, to dwa samce są.
Nie, to te, te, te to nie są płatne, nie.
A, ale to, ale to samiec i, i, i samica?
Dwa samce. Dwa samce.
Dwa samce. Dwa, dwa, nie można szukać klienta. To są samczyki, te tygryski.
Samczyk.
Po pięćdziesiąt złotych za sztuczkę, tak?
Tak.
Dobra.
Tylko że to nie, raczej nie, no, chyba nie będą sprzedane, bo to kuchnia.
Aha. Fajne są.
Wiesz pan, jak tani ktoś pięć złotych, to się i kupi, no.
Dobra, te perłowe to ile taka parka tych perłowych? Patrz, stówkę.
Stówę, taka perłówka.
Stówkę za parkę mówię, no.
Tak.
Ten wiedeński? No taki, tak, ze trzy dyszki.
A ze trzy dychy.
Budapeszt ze zdychę, nie?
No, dych.
Może go tam do góry, będzie lepiej widać.
Y, y, tam z boku tylko, żebym go zrobił jeszcze.
Chociaż wiesz.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych to jest do kolegi Adama, to ten pan Adam to jest samczyk, tak?
Czekaj, zaraz. Tak jest.
To jest z którego roku?
Samczyk. Yy, momencik, zaraz.
szesnasty.
Nie.
A się tak w rękę, dokładnie.
dwudziesty pierwszy.
Ty to jest rocznik.
Zaraz, kurwa. dwudziesty pierwszy.
dwudziesty pierwszy, czyli dwuletni ten tygrysek, tak żebym ci nie, nie nagrał. Tu szyjka z boku.
Poczekaj, niech on się po... Tu go puścimy.
No, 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 no. No.
On się tu pokaże. O, o. On się tu pokaże, klasa.
dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, tak tygrysek, ale to oko jest normalne, bo to są też ze szklanym okiem.
Tak jest.
To nie jest szklane oko.
Nie, to, to nie jest, nie, no to nie jest, nie jest na glazerze, to jest na, na zwykłym oku, nie?
Ten. Na zwykłym oczku.
No.
A to powinien czarny mieć?
Słucham?
Czarne powinien mieć oko?
Nie, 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 sami na glazerze, nie?
A te hamburgi para, panie tam, ile, ile parka?
Para parzysta. sześćdziesiąt złotych.
A to jasne też jest taki nasz ściągnięty gołąb.
To jest samczyk, samczyk, samczyk pięćdziesiąt złotych, tak.
Ładny. pięćdziesiąt złotych. Paróweczek też tak, proszę.
Samica wylotka, pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt złotych.
Ile? pięćdziesiąt złotych. Takie ładne gołąbki przy, przy czwartku można kupić.
Tak jest, tak jest.
I do pana Adama zapraszamy.
Zapraszamy. Jak panu potrzeba, pewny luźny samczyk. Tu piórko.
Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za komentarze, za subskrypcję, za łapki w górę. Pozdrawiam, do zobaczenia, hejka. Taki ładny, ciemny, proszę, ale szyjka, taka samiczka, tu bielutka.
Sami? Trochę za dużo z tego, no ale.
Dzisiaj.
Ale jeszcze mu z twarzy poza,
Takie jaśniaczki w Radomiu dzisiaj po dyszku można kupić. Zapraszamy do Radomia takie gołąbki.